Bardzo serdecznie wszystkich przybyłych na dzisiejsze wydarzenie. Gminny Sejmik Ekologiczny Zainwestuj w naszą planetę pod patronatem wójta gminy Lubawa, pana Tomasza Ewertowskiego. Cieszę się bardzo, że odpowiedzieliście Państwo na nasze zaproszenie i że jesteście dzisiaj z nami. Witam bardzo serdecznie pana Tomasza Ewertowskiego, wójta gminy Lubawa. On dojedzie, ma też inne obowiązki. Pana Mateusza Szauera, dyrektora Wydziału Ochrony Środowiska i Rolnictwa w Starostwie Powiatowym w Iławie. Pana Adama Roznerskiego, sekretarza gminy Lubawa. Panią Martynę Wiśniewską z Nadleśnictwa Olsztynek. Miała też być dzisiaj u nas pani Alicja Szarzyńska, kierownik Olsztyńskiego Centrum Edukacji Ekologicznej, ale ze względów osobistych nie mogła dotrzeć. Witam nauczycieli edukacji przyrodniczej szkół gminy Lubawa, którzy przygotowywali uczniów do dzisiejszego sejmiku. I witam bardzo serdecznie zespoły uczniów szkół podstawowych gminy Lubawa, które wezmą udział w dzisiejszym sejmiku, no i przygotowały te piękne prace, które widzimy po prawej i po lewej stronie. Witam media. Tytułem wstępu tak króciutko chciałabym powiedzieć kilka słów na temat ekologii. Słowo ekologia, chociaż myślę, że mamy tu samych ekologów i pewnie już to Państwo wiecie, słowo ekologia wywodzi się z greckiego oikos, co oznacza dom, otoczenie. Ekologia jako nauka zajmuje się szeroko rozumianym środowiskiem zamieszkałym przez wszystkie żywe organizmy, w tym również przez człowieka. My jako szkoła, jako nauczyciele pracujący w tej szkole, uświadamiamy uczniom, że dbałość o własne środowisko jest nie tylko sprawą ludzi dorosłych, że już od najmłodszych lat człowiek jest związany ze środowiskiem, ma więc wpływ na jego funkcjonowanie oraz jest od niego uzależniony. Naszym celem jako szkoły w kształtowaniu świadomości ekologicznej jest wspomaganie uczniów w dostrzeganiu walorów, zwłaszcza najbliższego otoczenia, oraz wdrażanie do podejmowania działań mających na celu ograniczenie negatywnego wpływu na środowisko lokalne. Jako szkoła sprzyjamy kształtowaniu emocjonalnej więzi z przyrodą oraz przekonujemy o konieczności zachowania środowiska dla przyszłych pokoleń. Dlatego też w swoich działaniach kierujemy się zasadą: cokolwiek czynisz, czyń roztropnie i przewiduj skutki.
W szkole podstawowej w Złotowie treści o tematyce ekologicznej propagowane są zarówno na zajęciach lekcyjnych, jak i pozalekcyjnych. Przy czym dużo bardziej efektywne są zajęcia warsztatowe odbywające się w pracowni lub w terenie, gdyż jak powiedział Konfucjusz, słyszę i zapominam, widzę i pamiętam, robię i rozumiem. Do realizacji zadań proekologicznych angażujemy nie tylko nauczycieli przedmiotów przyrodniczych, ale również całe grono pedagogiczne, lokalne władze i instytucje oraz okolicznych mieszkańców. Edukacja ekologiczna propagowana jest w naszej szkole poprzez organizację różnego typu akcji na rzecz ochrony lokalnego środowiska przyrodniczego, na przykład sprzątanie świata, powiatowa akcja sadzenia drzew miododajnych, pomagamy zwierzętom przetrwać zimę, Dni Ziemi, wiosenne lęgi, zbieramy zakrętki, organizujemy warsztaty ekologiczne, sadzimy lasy czy dzisiejszy Gminny Sejmik Ekologiczny. Nasze działania dostrzegane są w gminie, powiecie, w województwie. Otrzymaliśmy trzykrotnie certyfikat Warmińsko-Mazurskiego Kuratora Oświaty Szkoła Przyjazna Środowisku oraz wielokrotnie zdobywaliśmy certyfikat Szkolnego Ogrodu Dydaktycznego. Dzisiejszy, dzisiejszy sejmik jest pomysłem y, nauczycielki biologii, przyrody, chemii, pani Anny Zięby i to ona jest sprawczynią tego, że dzisiaj się spotkaliśmy i że Państwo odpowiedzieliście na nasze zaproszenie i mam nadzieję, że będzie to taki czas, kiedy spędzimy go w miłej atmosferze i wysłuchując prelekcji, które przygotowali uczniowie z waszych szkół, dowiemy się wielu ciekawych rzeczy i będziemy mogli też na sam koniec o tym podyskutować. Nie zazdroszczę komisji, <laughs> która będzie miała niełatwe zadanie. Widziałam już, jak spływały do nas te prace, zdjęcia są naprawdę wyjątkowe. Uchwycenia zwierząt naprawdę widać, że trzeba było się postarać, aby właśnie z bliskiej odległości tą zwierzynę uchwycić. No i prace plastyczne, które też oddają ducha, także nie zazdroszczę, ale cieszę się, że właśnie tak piękne prace do nas dotarły. Życzę Państwu i Wam, drodzy uczniowie, żebyście byli zadowoleni, jak najwięcej wynieśli z tego sejmiku i żeby nie przedłużać, oddaję głos prowadzącej dzisiejszy sejmik, pani Annie Zięba.
Witam Państwa serdecznie. Po tym pięknym wstępie pani dyrektor myślę, że od razu przejdziemy do sedna sprawy, czyli zaczniemy od prezentacji na tematy wybrane przez poszczególnych uczniów reprezentujących daną szkołę. Wiem, że kolejność jest ważna. Niektórzy wolą wystąpić jako pierwsi, niektórzy jako ostatni. Uznałam, że tutaj sprawiedliwie będzie, jeżeli będzie to kolejność alfabetyczna, zgodnie z nazwą szkoły. Także jako pierwszą szkołę zapraszam przedstawiciela szkoły z, z, ze Szkoły Podstawowej Grabowo-Wałdyki. Zapraszam.
Inwazyjnymi. W wyniku rozwoju cywilizacji oraz zmian w środowisku każdego dnia giną bezpowrotnie niektóre gatunki roślin i zwierząt. Zmiany te często są spowodowane niekontrolowanym pojawieniem się obcych organizmów, które najczęściej dzięki pomocy człowieka zmieniły zasięg naturalny i skolonizowały nowe obszary, mając negatywny wpływ na ich stan ekologiczny. Są to gatunki określane mianem inwazyjnych. Charakterystyczną, a zarówno najbardziej problematyczną cechą gatunków inwazyjnych jest zdolność do skutecznej konkurencji z gatunkami lokalnymi, czego następstwem jest stopniowe wypieranie rodzimej fauny i flory z jej naturalnych siedlisk.
Dzień dobry. Nazywam się Antoni Taranowski. Jestem uczniem ósmej klasy Szkoły Podstawowej imienia Kardynała Dziwisza w Kazanicach. Przedstawię Państwu walory przyrodnicze Wzgórz Dylewskich. Charakterystyczną cechą ukształtowania terenu jest wyjątkowo silna dynamika rzeźby terenu. Wody powierzchniowe na terenie parku opływają promieniście w różnych kierunkach. Ciekawostką jest, że teren parku i otuliny w całości należy do zlewni Drwęcy. Podstawowymi formami morfologicznymi występującymi na terenie parku krajobrazowego są wzgórza morenowe i pagórki. Mniejsze formy mają kształt kopuł, większe zaś mają płaskie lub faliste powierzchnie oraz zbocza o stromym, rozczłonowanym i pociętym parowami kształcie. Poszczególne wzgórza mają najczęściej kształt wydłużony. Charakterystycznymi formami w obrębie parku krajobrazowego są doliny i rynny wód roztopowych. Biorą one swój początek w samym centrum Wzgórz Dylewskich i kierują się we wszystkich kierunkach na zewnątrz, najczęściej w kierunku południowym. Teren Parku Wzgórz Dylewskich leży w strefie oddziaływania czynników klimatu morskiego i kontynentalnego. Przeważają tu jednakże cechy charakterystyczne dla klimatu morskiego. Klimat występujący na terenie parku ma swoiste cechy wynikające ze wzniesienia ponad poziom obszaru otaczającego z pochylenia, powierzchni wód, szaty roślinnej czy podmokłych terenów.
Wzgórza Dylewskie różnią się od regionów sąsiednich niższymi o około jeden stopień Celsjusza średnimi temperaturami i wyższymi o około pięćdziesiąt milimetrów rocznymi sumami opadów. Na obszarze parku występują warunki o znacznej zmienności przestrzennej klimatu wynikającej z rzeźby i pokrycia terenu. Zmienność ta ma znaczne znaczenie dla przyrody i gospodarki. Zróżnicowanie siedliskowe, będące następstwem bogatej rzeźby terenu Wzgórz Dylewskich, ma wpływ na różnorodność szaty roślinnej występującej na tym obszarze. Najwyższe partie Wzgórz Dylewskich porastają lasy i zadrzewia. Dominują tu głównie lasy liściaste. Najwyższe powierzchnie zajmują grądy i buczyny. Jest to najbardziej wysunięty na wschód rejon postępowania tych drzew. Drzewostany zbudowane są tu najczęściej z buka, grabu, dębu szypułkowego, klonu zwyczajnego i brzozy brodawkowatej. W lasach tych występuje duża ilość gatunków wczesnowiosennych: złocie, zawilce, ziarnopłon wiosenny i kokorycze. Wielogatunkowy drzewostan Parku Krajobrazowego Wzgórz Dylewskich porasta bardzo żyzne gleby, które powstały na zboczach i u ich podnóży. Niestety występuje tu uboga sieć wód powierzchniowych, co jest przyczyną rzadkiego występowania roślinności wodnej i bagienno-torfiskowej. Wyróżniono tylko dwadzieścia siedem zespołów roślinności wodnej, bagiennej i torfiskowej występujących na terenie parku. Na terenie parku występuje siedemset pięćdziesiąt gatunków roślin naczyniowych. Liczba ta stanowi jedną trzecią flory roślin naczyniowych występujących w całej Polsce. Oznaczono tu około stu gatunków mszaków. Wśród roślin naczyniowych występują gatunki górskie i podgórskie. Pióropusznik strusi, olsza szara, bez koralowy, przetacznik górski, kokoryczanka okułówka, fiołek trwały, przytulina okrągłolistna, widłak wrońca, bodziszek żałobny, niezapominajka leśna, kosmatka gajowa i manna gajowa. Na terenie parku występuje trzydzieści siedem roślin, które podlegają ochronie gatunkowej. W tym dwadzieścia pięć roślin podlega ochronie ścisłej i dwanaście ochronie częściowej. Gatunki objęte ochroną ścisłą to wierzba borówkowo-listna, cis pospolity, zimoziół północny, bluszcz pospolity, widłak goździsty, widłak jajowcaty, widłak torfowy, widłak wroniec, pióropusznik strusi, orlik pospolity, grzybienie białe, rosiczka okrągłolistna, grążel żółty, listera jajowata, lilia złotogłów, podkolan biały, kruszczyk szerokolistny, storczyk plamisty, storczyk krwisty, storczyk fokusa, storczyk szerokolistny, wawrzynek wilczełko, gnieźnik leśny, pokłon zielonkawy.
Moja prelekcja skupi się na trzech gatunkach zwierząt, które są zagrożone wyginięciem, a są to cietrzew zwyczajny, czajka Zwyczajna i dudek. Cietrzew pospolity, dudek i czajka zwyczajna. Sytuacja z cietrzewiem wygląda tak, że przez zanikanie jego środowiska naturalnego oraz ich siedlisk i przez ich nieufność do cywilizacji oraz duży dystans ucieczki populacja cietrzewi spada i spadała przez jakiś czas, dopóki lasy państwowe nie dały pomocy cietrzewiom i nie powstał na przykład ośrodek taki jak ośrodek reinprodukcji w Nadleśnictwie Spychowo, gdzie cietrzewie są reinprodukowane i są zacietrzewiane do nowych miejsc, gdzie mogą odnawiać swoją populację. Co jakiś czas kosić wysoką trawę, żeby czajki mogły sobie gniazdować. Jak tu właśnie widzimy, gniazdo czajki, jajka czajki są takie właśnie, e, są właśnie takie podobne do podłoża. To właśnie sprawia, że czajki mają łatwiej. Po prostu czajki, to też taka ciekawostka, czajki mają taki fajny system, że y, taka mała czajka, na przykład jak widzi lisa albo nawet człowieka, to udaje, że nie wiem, ma złamane skrzydło albo po prostu, że jest łatwym celem, który, który może upolować taki potencjalny drapieżnik i ten drapieżnik idzie za tą czajką, a jeśli czajka już uzna, że jest daleko od gniazda i nie sprawi niebezpieczeństwa, to po prostu odda, odlatuje i drapieżnik zostaje z pustymi łapami oraz z głodem, że tak powiem. No i jeszcze zachować oczywiście kulturę łąkową, no to jak wspominałem, że rolnicy mogą od czasu do czasu skosić na przykład trawę. Więc dziękuję za uwagę. Prezentacja wykonana przez Adriana Ryńskiego, czyli mnie. Jestem przedstawicielem szkoły imienia Teofila Rucińskiego w Prątnicy. A więc dziękuję za uwagę.
Dziękuję bardzo. I poproszę teraz Maję Marciniak, przedstawicielkę Szkoły Podstawowej imienia Jana Pawła drugiego w Rożentalu. I myślę, że po tej prezentacji zrobimy krótką przerwę, aby komisja mogła ocenić prace plastyczne i prace fotograficzne, tak? Zapraszam.
Maję zastępuje Zuzia Anna Zakrzewska.
Dzień dobry. Mam na imię Zuzanna Zakrzewska i reprezentuję szkołę imienia Jana Pawła drugiego w Rosentalu. E, chciałabym dzisiaj przedstawić charakterystykę stanu czystości rzek gminy Lubawa, przyczyny zanieczyszczeń, propozycje działań, które e, należałoby podjąć w celu eliminacji. Stan wód e, powierzchniowych. E, obserwacje są z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku, a w dwa tysiące drugim roku wskazują one zły, e, często przekraczający dopuszczalne normy stan wód prze, e, powierzchniowych na obszarze powiatu iławskiego. Nadal przeważają jednak wody o pozaklasowym charakterze. E, są niewielkie polepszenia jakości, która nadal pozostaje niezadowalająca. Obserwa-, obserwowane jest jedynie w pojedynczych przypadkach i dotyczy głównie jezior. Największym w sumie problemem dla większości cieków, e, stanowią za wysokie zawartości substancji organicznych, a także starzenie związków fosforu, azytu, e, azotynowego, e, powodujące eutrofizację rzek. E, niepokojące są również utrzymujące się od wielu lat e, za wysokie wartości miana coli w wodach rzecznych, świadczące o ich złym stanie sanitarnym. E, czynniki pozytywne wpływają na stan czynności wód. Jest to duże zasilenie obszarów nadrzecznych, które, e, stwarza warunki dla lepszego samooczyszczenia się rzek. E, o nie najgorszej kondycji wód płynących świadczy utrzymywanie się nadal populacji ryb łososiowych w Drwęcy przede wszystkim za sprawą dobrego natlenienia.
Jajowcaty, widłak torfowy, widłak wroniec, pióropusznik strusi, orlik pospolity, grzybienie białe, rosiczka okrągłolistna, grążel żółty, klistera jajowata, lilia złotokłów, podkolan biały, bluszczyk szerokolistny, storczyk plamisty, storczyk krwisty, storczyk fokusa, storczyk szerokolistny, wawrzynek dwusiodłognieźnik leśny, pokłon zielonkawy. Gatunki objęte ochroną częściową to porzeczka czarna, bagno zwyczajne, kalina koralowa, Kruszyna pospolita, kopytnik pospolity, paprotka zwyczajna, marzenka wonna, pierwiosnka lekarska, kocanki piaskowe, centuria pospolita, turówka leśna i konwalia majowa. Na terenie Parku Wzgórz Dylewskich występują gatunki roślin: bodziszek żałobny, fioł trwały i łódka leśna, które posiadają jedyne stanowiska w województwie warmińsko-mazurskim. Występuje tutaj także dzwonek szerokolistny, ryjówka aksamitka i manka. Trzy spośród gatunków zwierząt, które występują na terenie Parku Krajobrazowego, są umieszczone w liście gatunków zagrożonych w całej Polsce. Są to orlik krzykliwy, wilk i wydra. Występuje tu także do gatunków zagrożonych w skali europejskiej występujących na terenie parku zaliczamy również trzmielojada, orlika krzykliwego, żurawia, pokrzywkę jarzębatą, muchołówkę małą, gąsiorka. Teren Parku Krajobrazowego Wzgórz Dylewskich oraz jego otulina stały się miejscem dwudziestu dwóch pomników przyrody ożywionej i nieożywionej. Spośród drzew i grup drzew można tu zaliczyć trzy orzechy mandżurskie o obwodzie od stu trzydziestu o obwodzie dwustu osiemdziesięciu pięciu centymetrów. Tulipanowiec o dwóch pniach o obwodzie od stu trzydziestu do dwustu centymetrów.